Uwaga, uwaga, właśnie wylądowaliśmy na wyspie Camiguin. Tu jest Grzesiek i Mariusz.
Pozdrawiam. No. Ludzie, ten chłopak przyjechał pierwszy raz w życiu, robi głodówkę. Trzema samolotami, tysiące kilometrów na Camiguin, tak czystą wyspę.
12 tysięcy kilometrów.
Tak, jak się czujesz drugi dzień na głodówce?
Szczerze mówiąc, boli głowa, ale daję sobie radę.
Tak.
Postanowienie jest i to do końca, nie ma innej opcji.
Przestrzega, 2 dni jadł na papai.
Tak jest.
Olej rycynowy, cała butelka poszła?
Dwie butelki poszły.
Dwie butelki oleju rycynowego. Ja również jestem drugi dzień na papai. To działa. Oczyściliśmy, cały dzień spędziliśmy, wiadomo, w klopie.
Oczywiście.
Ale to się oczyściło. I od jutra same kokosy, które Mario dostarcza codziennie, świeże, młode, 5-miesięczne kokosy.
Dokładnie.
I taka głodówka, ktoś powie, że to jest węgle. Żadnych węgli, to jest dieta ketogeniczna mamy. Uzupełniamy wodą kokosa, arginina 238, cytokininy, to są wszystkie wartości, które nam woda kokosowa daje. 500, 600 mg sodu, 900 potasu, a więc tak jak osocze. I wtedy nie jesteśmy zagrożeni. Ktoś tam mówi, tylko na wodzie. Jak masz zdrowe nerki, zdrową wątrobę, nie masz zakrzepicy, nie masz migotania, to owszem, ale w każdym wieku inaczej się reaguje. My nie możemy sobie pozwolić na jakieś niebezpieczeństwo. Mario się nami opiekuje cały czas od rana do wieczora i pokażemy, jak się czujesz po 2 tygodniach.
Damy radę.
Ile zmierzasz? 10 dni zrobisz, tak?
10 dni.
Pierwszy raz.
Przyjechałem po zdrowie i wrócę.
Pierwszy raz 10 dni. Ja robię 30 dni i też pokażę moje wyniki. Wiek biologiczny i telomery.
A to nasz samolot, tu nasz samolot stoi. Właśnie wylądowaliśmy, no i będziemy wychodzić już na kwaterę.
No, dziękujemy, bo za długi film będzie. Pozdrawiamy.
No.
Oj.
Hej.
Okej.
Witam, witam serdecznie. Przyjechałem na nowe miejsce, Camiguin. Byłem tu kiedyś przez 4 laty. Wróciłem na Camiguin, jesteśmy z Mariuszem, przyjechał z Holandii. Jest ze mną na głodówce, codziennie 10 do 15 kokosów. Taki kokos zawiera ponad pół litra wody kokosowej. I już przechodzimy, już koniec papai. Przechodzę na tylko i wyłącznie kokosy przez 30 dni. A więc mój organizm, tak powiedziałem, ludzi wielu mówi, że dieta nie jest to dieta keto. Jest to dieta keto. Mój organizm zje 30 kg mojego smalcu, tłuszczu na brzuchu i tak dalej, pełnych gronkowców, paciorkowców, witamin i wirusów i ukrytej korony. Także wszystko to robimy, pokazujemy codziennie filmiki, pokażę, jak się czujemy. Jestem drugi dzień na głodówce. Dzisiaj jeszcze będzie cała butelka rycyny, papaja, a od jutra tylko woda kokosowa. A że ktoś tam mówi, że węglowodany i tak dalej, kokos idealnie służy mojemu organizmowi. Jest to wtedy bezpieczne, nie ma żadnego odwodnienia, doskonale nerki naprawia każda woda kokosowa. Mariusz będzie zakrapiał oczy, pokażemy. Świeże kokosy, 5-miesięczne, tu w palmy mamy naokoło, także mamy tutaj, o, pokaż palmy. No, o, dobra, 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 nie za dużo, bo długi film. O, dobra. I takie palmy kokosowe i tak żyjemy w takiej hacjendzie. Pokaż hacjendę. O. I we dwóch. Dobra, bo to krótki film. I takiej hacjendzie spędzamy tutaj 2 miesiące. Pozdrawiam wszystkich i zapraszamy, kto będzie chciał przyjechać. Do końca marca są tutaj otwarte drzwi dla Was. Dzięki, pozdrawiam serdecznie.
No, witam, witam serdecznie. Agata, zobacz, trzeci dzień dzisiaj głodówki, jesteśmy z Mariuszem. Mariusz też pokaże filmik, jak się czuje, ćwiczy cały czas, wytrzymuje, zakrapla oczy wodą kokosową. Ja również piję wodę kokosową. Muszę powiedzieć wszystkim, no ci, którzy mają zgagę, bo wystąpiła zgaga oczywiście, bo kokos jest trochę za słodki. Piję samą wodę, czystą, ciepłą wodę zacząłem rano. Myślę, że za 2 dni wejdę w okres przełom kwasiczy, a więc czuję się trochę zmęczony, już nie ma takiej energii. A po przełomie kwasicznym, po siódmym dniu, szósty, siódmy dzień, kiedy ciało moje zacznie już przejść na dietę ketonową, a więc będzie zjadać ketony, zmierzę sobie mocz. Mariuszowi też polecam, mamy paski. Pomierzę, czy nie przekroczyło ciała ketonowych w moczu, a więc nie przekroczyły 7. Normalnie ma być to 7, jeśli przekroczy 15, natychmiast trzeba więcej pić wtedy wody, rozcieńczać ciała ketonowe, żeby nie doszło do kwasicy właśnie ketonowej i można nabawić się problemy z trzustką. Także tak cały czas uważamy na siebie, znam te wszystkie metody. Po siódmym dniu już będziemy mieć pełną siłę, Mariusz będzie też trzymał do 10 dni. Także pokażę Wam kolejny dzień w siódmym dniu, jak się będę czuł.
Tak jest.
No oczywiście zaznaczam, piję teraz, zaczynam od ciepłej wody i rozcieńczam wodę, polecam to innym. Pół na pół woda kokosowa z wodą. A więc nie jest to wtedy takie słodkie i jak komuś wystąpiłaby zgaga, ta zgaga przejdzie po trzecim, czwartym dniu, bo po prostu sygnał z mózgu wyłączy produkcję kwasu w żołądku i przejdziemy na już zupełnie inne odżywianie. Potem po szóstym, siódmym dniu już nie czuje się człowiek zmęczony, już zobaczysz, Mariusz, jakie będzie samopoczucie. Już ma ogromną energię, już go głowa nie boli, tak?
Oczywiście. Już seria treningowa zrobiona, także nie poddajemy się, jedziemy dalej z tematem.
Jedziemy.
Najgorsze były pierwsze 2 dni.
Jak się czuję? No ja będę chciał wytrwać 30 dni, a więc tutaj będąc na Filipinach nie dotknę praktycznie żadnego jedzenia. Ani żadnych owoców, tylko na wodzie z kokosa. I to leczy moje ciało i myślę, że spalę około 25 kg. Pokażę wyniki, pójdziemy do szpitala teraz niedługo zrobić wyniki, jak się zachowuje cholesterol, jak zachowują się homocysteina. Wszystkie te badania zrobimy sobie tutaj na wyspie. Pozdrawiam was serdecznie. Kto będzie chciał przyjechać jeszcze, Mariusz ma 4 miejsca, może dołączyć. Fajna wyspa, dzika, nie Mariusz, nie?
Pozdrawiamy, jak najbardziej. Miejsca wrót, proszę spójrzcie.
Tak wygląda teren.
Mamy basenik, skuterki, jeździmy wszędzie, gdzie chcemy, jest coś pięknego.
No, bo krótko mi wchodzi, nie wejdzie. Pozdrawiam i dziękuję i oglądajcie kolejny filmik. No.
Pozdrawiamy, hej.
Pozdrawiamy, hej.
Uwaga, uwaga, jesteśmy dalej w szpitalu na wyspie Camiguin. Tu dostaliśmy informację w recepcji. Jeszcze pokażę, że Camiguin Hospital.
Tak.
Tak, i tu będziemy robić badania. Grzesiu, opowiedz coś więcej.
Tak, króciutko Wam powiem, ja jestem po 4 dniach, po 10 dniach chcę sprawdzić, przed wyjazdem zrobiłem, teraz dokumentuję całą głodówkę, jakie są zmiany w organizmie, jak zachowała się trzustka, wątroba, nerki, kreatynina. Całe badanie w szpitalu kosztuje 5000 peso. A więc takie są koszty, trochę droższe jak wtedy były. I robimy CPR, robimy homocysteinę, lekarz nam zresztą to przepisze.
Takie badania, Mario to profesjonalnie podchodzi do tego, po to robię tą głodówkę, żeby doświadczać na własnym ciele, nic nie udowadniać tu nic, tylko chcemy zobaczyć, jak co się dzieje z moim organizmem. I co 10 dni będę powtarzał te badania, żeby wiedzieć naprawdę po naszego, co się stało z morfologią, czy nie wystąpiła anemia jakaś i jak zareagowały nerki i kwas moczowy. Pozdrawiam wszystkich, kto będzie chciał jeszcze może na marzec dojechać. Dziękuję.
Tak jest, pozdrawiamy. Camiguin.
Pozdrawiam, hej.
Cześć, witam wszystkich serdecznie, tutaj Mariusz z Holandii. Witam Was w ten piękny styczniowy dzień.
Tak.
Jestem już piąty dzień na głodówce, czuję się wyśmienicie.
Tak jest.
Dzisiaj przed chwilą ćwiczyłem, nasmarowałem się, wyglądam jak młody gladiator.
Kokosem, kokosem, tak.
Kokosem zapijam głód, także dziennie piję mniej więcej 8-10 kokosów, także jest super.
Ile dziennie tak kokosu pijesz? No.
Kokos to jest po prostu, to jest owoc życia. To jest coś pięknego.
Jak jesteś głodny, to co? Po prostu pijesz kokosa.
Jestem głodny, jestem głodny, piję kokosa. Także nie, nie.
Nie skusiłeś się na mieście, jeździsz na motorze, pływasz, tak?
Jeżdżę na motorze, pływam, zaraz jadę właśnie dalej pływać, oglądać piękne rafy koralowe, wszystko jest tutaj piękne na tej wyspie.
No. A też miałeś obawy, jak jechałeś na głodówkę, nie?
Naprawdę.
Pierwszy raz.
Miałem obawy, 3 lata przygotowywałem się mentalnie na głodówkę. Bałem się, że co to będzie, że zaraz umrę, że coś się złego stanie.
Tak. Tak.
Najgorsze jak dla mnie były pierwsze 2-3 dni, ale wiadomo, każdy...
Tak. Bolała cię głowa, nie?
Dokładnie, strasznie bolała mnie głowa, ale każdy organizm reaguje inaczej.
Tak.
Dla jednego może boleć głowa jeden dzień, dla drugiego dwa.
Tak.
To zależy od organizmu, od nastawienia twojego, tak samo Oczywiście super jest wypas, mamy daleko od cywilizacji, znaczy no mamy sąsiadów, ale jest bardzo spokojnie, cicho.
Tak. I co, podoba ci się domek, fajnie? Tak. Nie, spokój, dżungla, rewelacja, nie?
Tak, nie ma turystów, nie ma hałasu, nie ma restauracji, nie ma pokus przede wszystkim.
No, wiesz, jeszcze ci powiem. Tak, jeszcze ci powiem, bo nie masz pierwszy, teraz piąty, szósty dzień wystąpi przełom kwasiczy, a więc przejdziesz na odżywienie endogenne, będziesz na diecie keto, tu organizm będzie zjadał tłuszcz, będzie cię boleć głowa, gorączka, żebyś się przygotował do tego.
Tak jest. Nie boję się tego, jestem na to mentalnie już przygotowany, także nic mnie już nie złamie w tym momencie.
Tak. No. No.
Jest super, polecam naprawdę każdemu głodówkę leczniczą. To jest mój pierwszy raz, naprawdę czuję się super, świetnie.
Tak. I powiedz, jak zakraplasz oczy codziennie, nie?
Codziennie zakraplam oczy mniej więcej 5-10 razy wodą kokosową.
Wodą kokosową.
Już czuję, że mój codziennie ćwiczenia, czuję, że mój wzrok już się trochę poprawił, a będzie tylko coraz lepiej.
Codziennie ćwiczysz, codziennie ćwiczenia.
Także polecam każdemu, zapraszamy na Filipiny.
No. Tak. Tak, jutro do szpitala idziemy badania robić, potem w 10.
Przyjeżdżaj.
dniu jakie wyniki ci wyszły, nie?
Tak jest.
Zobaczymy, ile waga spadła.
Tak, ja już sam po sobie widzę, także boiler spadł, jest ok. Idziemy do przodu.
Cieszę się, cieszę się, tacy ludzie przyjeżdżają, no widzisz, fajnie, że przyjechałeś.
Tak. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za...
I co, na drugi rok znowu się bierzesz?
Oczywiście, do zobaczenia w następnym roku. Hej!
Dzięki, hej.